Ostatnio grając pomyślałem, jaką klasą czołgów można najłatwiej zrobić statystyki. Mówiąc statystyki, mam na myśli na przykład stosunek zniszczeń, czy też stosunek uszkodzeń, bo to właśnie te rzeczy przekładają się głównie na nasze WN8 i WN7, czyli to, ile damage'a zadajemy, ile też przyjmujemy oraz ile czołgów zabijamy, a ile razy nie damy się zabić. Także <laughs> przyszła do mnie taka myśl, że jaką klasą czołgów najłatwiej robić <clears throat> takie właśnie statystyki. Ja z moim doświadczeniem, już dosyć dużym, może nie na tym koncie, ale dosyć dużym ogólnie, doszedłem do wniosku, że najłatwiej takie statystyki robić typem czołgów, którymi ja najbardziej chyba lubię grać, czyli TDK-ami. Już wam tłumaczę, dlaczego TDK-ami właściwie. No i może nie tylko TDK, może nie właściwie, no nie, że tylko, ale zwłaszcza, <laughs> bo jest taka jedna rzecz, w której TDK są dosyć dobre, jeśli chodzi właśnie o takie rzeczy. Jest to, słuchajcie, rzecz, która niezbyt nam pomaga na polu bitwy, ale <laughs> bardzo nam pomaga w robieniu tych statystyk. Jest to stosunkowo duża alfa, no, czy też dobry TPM, albo oba naraz. No i mała ilość HP. <laughs> Mała ilość HP bardzo nam pomaga w robieniu stosunku uszkodzeń, ponieważ jeśli mamy mało HP, to robiąc na przykład dwukrotność naszego właśnie własnego HP, własnego czołgu, już mamy stosunek uszkodzeń 2,0, nie przyjmując żadnego strzału. Także najłatwiej to <laughs> robić takimi czołgami. Możecie się ze mną nie zgodzić, ok. Ja jednak uważam, że dużo łatwiej jest zrobić. Pokażę wam to na przykładzie moich statystyk w sumie. Czy to takiego, zobaczcie, dzika. Na dziku mam rozegranych 39 bitew, 3600 średnich uszkodzeń. Teraz znajdę sobie czołg, którym mam podobną ilość bitew, tylko że ciężki. Powiedzmy, że będzie to, no niech będzie takie S100. S100, które ma dużo wyższą pulę HP, zobaczcie, no to jest 3500, 3600, 1,56 współczynnika uszkodzeń. No, może też to jest troszkę przez WR, ale ogólnie jest taka zasada, że dużo ciężej zrobić takie statystyki. A jak się sprawa ma, jeśli chodzi o WN8, no to jest jasne, że w tym przypadku dużo wyższe WN8 będzie na dziku, <laughs> aniżeli na S100, właśnie przez te dwie wytyczne. Już nie patrząc na przetrwane bitwy i tak dalej, i tak dalej. Drugim typem czołgów, na którym można też fajnie zrobić sobie Takie statystyki. Będą to też lighty, <laughs> czyli moja druga ulubiona nacja czołgów, znaczy typ w sumie czołgów, nie nacja. I tak, to według mnie są te takie dwa główne typy czołgów, którymi najłatwiej się robi statystyki, jeśli ogarnia się grę. Bo jeśli komuś zależy właśnie na tych cyferkach tutaj, na stosunku zniszczeń, stosunku uszkodzeń, no to właśnie takimi czołgami będzie się te rzeczy robiło całkiem dobrze. Ja zobaczcie, w swojej <laughs> karierze na tym koncie największą ilość bitew rozegrałem właśnie czołgami lekkimi oraz TDK-ami. Głównie to są właśnie TDK-i. No i na tych TDK-ach zobaczcie, 3,1 w stosunku uszkodzeń. No tutaj 2,40, ale to jest Godzilla. No, to jest całkiem tak dobrze. <laughs> Tutaj 3,73. Na T49 2,70. Tutaj 2,31. Tutaj kolejny czołg, no to już troszkę gorzej. Na Giesorze 4,21. No tak w ogóle 39 amek, 74 bitwy. <laughs> GG. Fajnie się tym zarabia. A jeśli już przejdziemy troszkę dalej, czyli przejdziemy na HTki, no to no już te wyniki nie będą aż tak dobre. O, może tutaj jeszcze T343, bo gra mi się nim wyśmienicie naprawdę. Popatrzmy, <clears throat> jak ta sprawa wygląda na jeszcze innych TDK-ach. Tutaj 401, też fantastyczne. No Anihilator to jest no, zbyt OP jednak maszyna, żeby patrzeć takie rzeczy. No tutaj T57 Heavy, też bardzo fajne statystyki, 2,32 tylko. Tutaj 87 WR, prawie 3000 uszkodzeń na ósemkach daje nam 2,80. No to nie jest też aż tak dobry wynik jak za tyle damage'a. Na lighcie albo na TD-ku te rzeczy tutaj byłyby dużo wyższe. Przejdźmy <laughs> dalej, tutaj mamy na przykład EV 215B 1,54. No uwierzcie mi, że to właśnie tak mniej więcej działa. Jeśli będziecie chcieli wbić sobie wyższe WN8, no to <laughs> polecam, jeśli już macie troszkę rozeznania z tą grą, no zagrać takimi właśnie czołgami. Ja może zagram jeszcze jakąś bitewkę, żeby nie zostawić was tak z samym moim gadaniem, bo to może troszkę przynudzać, ale zagram dla wyjątku czymś o lekkim. Może akurat jakaś fajna bitwa siądzie. Wiecie co, jednak postanowiłem, że zagram te 4-9. Czy wygram, czy przegram, to i tak będzie <clears throat> raczej fun, chociaż ta bitwa jest na dziewiątkach, więc nie do końca. Bo grałem już dwie bitwy, ale miałem w tych dwóch bitwach bardzo duże problemy z FPS-ami. I to takie wkurzające naprawdę.
Co my tu mamy? Batchat, T541, Markowski. No jestem ciekawy, <laughs> jak to się potoczy. Stokowego Pattona mamy? Pewnie i to w pełni chyba nawet. Oni tego Batchata mają, Conwaya, no oni tu wszyscy przyjadą raczej na 100%, więc <laughs> bardzo głęboko tam nie będę jechał. Taki T49, Batchat na 100%. Cholera. <laughs> No i dupa. Nawet nic nie wyspotuję. Mój Patton jak stał, tak stoi. O, jadą sobie. No tutaj jest ten Batchat, o którym mówiłem. O, jest i Conway. No i cała drużyna, <laughs> tak jak przepowiedziałem. Wróżbita Maciej przepowiedział. W najbliższym czasie w ogóle pojawi się też Q&A. Muszę się zebrać, żeby to nagrać, bo no na razie, szczerze mówiąc, chcę to nagrać tak fajnie, żeby to wyglądało tak dosyć, no może nieprofesjonalnie, ale tak na poziomie, a nie tak... <gasps> Nie, ale podpałka dobrze. 7, dobra, prawie jakby hajk siadł. Chcę, żeby to wyglądało tak całkiem właśnie, no wiecie, nie tak, że będę sobie po prostu czytał te pytania, tylko chcę sobie tak powklejać się ładnie na ekran, żebyście wy mieli też fajny podgląd z tych pytań. Nie, żeby to no nie wyglądało tak prymitywnie. Ile tu jest stokowych czołgów w tej bitwie? ISU też jest chyba stokowe. <laughs> No, już coś z tamtej przyjechało. Czyżby to był Conway? <laughs> Nie, Conway jest tam. Co nas strzeliło? Batchat może mógł to być z HEK na przykład. Nie, jedna dobra wiadomość, ISU nie jest stokowe. Zajmę bazę. Wydaje mi się, że to jest <laughs> jedyny sposób, żeby wygrać tą bitwę w jakiś taki prostszy sposób. Chociaż no ten E75 jest na fullu, tylko on za dużo nie pokazał w tej bitwie. A już troszkę jej minęło. A, no ale go nie strzelił raz. Dobra. Ja tutaj raczej pomocy nie będę miał od czołgów moich, więc... O, jeszcze tam tu jedzie. Dobra, mam nadzieję, że oni gdzieś tutaj wyjadą. 300... No nic, no będzie przegrana, ale to nic. Chodziło mi o to, żeby po prostu zagrać jakąś bitwę. Żebyście mieli jeszcze coś takiego, taki przerywnik troszkę, no przerywnik, dopełnienie.
Dobra, killa mamy. <laughs> 1800, ale patrzcie, tutaj już jest ten, niby to jest przegrana, niby tak bardzo dostaliśmy po tyłku, ale i tak mamy swój damage praktycznie zrobiony, więc 2100 to jest współczynnik właśnie tych uszkodzeń, jest na całkiem wysokim już poziomie. No E75, no ale nie mówcie mi, że to E75 jest chyba też, nie, nie jest stokowe raczej. Nie no, jest stokowe, o cholera, tu same trzy stokowe czołgi w tej bitwie. O Jezu. Dawno tylu stokowych czołgów nie widziałem, sam takimi nie gram. O, Batchat chyba też jest stokowy w ogóle. No. Chłop się dał jeszcze objechać, coś nowego. Dobra, to była ta bitwa. Chciałem, żebyście jednak jeszcze troszkę posłuchali mnie. <laughs> Możecie to nawet wyłączyć, jeśli wam nie będzie ciekawe. Także tak, jeśli macie jakieś inne sposoby na właśnie zdobywanie uszkodzeń, to piszcie o tym w komentarzu, uszkodzeń, statystyk oczywiście, podbijanie sobie, no to piszcie o tym w komentarzu. No według mnie jest to właśnie granie TD-kami, dobre granie TD-kami, dobre granie lightami jest bardzo fajne do tego. A jeśli wy macie inne zdanie, to oczywiście napiszcie o tym w komentarzu, możemy podyskutować. <laughs> I no, dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I do następnego. Na razie. Cześć.